Dobra, jakby coś, to teraz laptop się włączył i teraz tu wszystko z tej płyty do kosza, to może i okej, no i to może potrwać. Ale dobrze, że laptop się włączył. Gorzej, że bez tego ustrojstwa, ale działa. Dlatego teraz to się kopiuje do kosza i pyk, i płyta wyjmowana i czekamy. Może będą jakieś shortsy kolejne, ale do tego czasu nie wiem. No i pyk. I Seedzonik tutaj. I instalujemy OBS-a. To trochę może zająć i to się tu nie mieści.